Skoro politycy zwykle mówią, Grzegorz Braun robi to dla atencji, dlatego aby o nim było głośno, aby pozyskiwać grono wyborców. Czy uważa pan, że słusznie te tematy są podbijane, tak to można powiedzieć, bo dzięki temu politycy krytykujący Grzegorza Brauna de facto, zgodnie z tą logiką, napędzają mu wyborców.
No nie, no wie pan, wbrew takim kłamstwom, a Braun staje się kłamcą oświęcimskim, trzeba mocno reagować i nie wyobrażam sobie, że Przemysław Czarnek znowu będzie chodził do mediów i mówił, że nie ma problemu z tym, żeby zbudować kiedyś koalicję rządową z Grzegorzem Braunem, bo miejsce Brauna jest w więzieniu i mam nadzieję, że ta kumulacja spraw prokuratorskich i aktów oskarżenia, które są wobec niego kierowane, a ja konsekwentnie uchylam jego immunitet w Parlamencie Europejskim, doprowadzi do tego, że Grzegorz Braun już nigdy więcej nie wystartuje w żadnych wyborach, ani krajowych, ani europejskich, bo jest wstydem i hańbą i zaprzeczanie zbrodniom nazistowskim. W tych komorach, których on nazywa fejkiem, zostało zamordowanych 200 tysięcy dzieci. 200 tysięcy dzieci. I chciałbym powiedzieć tym, którzy hodowali Brauna, tym, którzy wspierali Brauna, tym, którzy go bronili, jak niszczył.
Kto hodował Brauna?
Konfederacja, niestety, odpowiada za to Konfederacja i chcę to bardzo wyraźnie powiedzieć. I cały czas wyrzutem sumienia jest również tego środowiska to, że nie umieli zareagować wtedy, kiedy niszczył i atakował uroczystość hanukową w Sejmie.
To skoro padła ta nazwa partii Konfederacja, jak pan na to odpowie, panie pośle?
To jest porównywanie rzeczy zupełnie nieporównywalnych. Sprzeciw wobec celebrowania jakiejś żydowskiej sekty, dlatego że przecież to nie były żadne oficjalne obchody judaizmu, tylko to była organizacja pozarządowa odbywająca się w...
Tak, od II Rzeczpospolitej tego typu uroczystości odbywały się u prezydenta Mościckiego odbywały się i w polskim Sejmie się odbywały.
A pan pozwoli mi się odnieść do tego, co pan powiedział,
Bardzo
To jest polska
czy pan dalej chce
proszę, bardzo proszę.
tradycja.
sam mówić, tak? Pan tylko siebie słuchać.
Każdy chciałbym, żeby się wypowiedział. Kończymy za chwilę program, więc bardzo mi na tym zależy.
Więc to są rzeczy zupełnie nieporównywalne. Zgaszenie świecy w Sejmie było w mojej ocenie uzasadnioną reakcją na coś, co w Sejmie nie powinno się odbywać.
Uzasadnioną, no właśnie.
Zupełnie czymś innym jest to, co padło ze strony Grzegorza Brauna ostatnio. Słowa o tym, że komory gazowe nie istniały, to jest w mojej ocenie no po prostu umniejszanie zbrodni niemieckich na narodzie polskim. To jest coś całkowicie nieakceptowalne.
I dosłownie po 30 sekund, panie pośle.
No to są słowa absolutnie skandaliczne i myślę, że tutaj od prawa do lewa nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast to nie jest tylko, można powiedzieć, forma antysemityzmu, ale to jest też forma antypolonizmu, dlatego że to jest umniejszanie, to co tutaj już padło, bestialstwa niemieckiego. Przecież tam w tych obozach ginęli również Polacy. Natomiast jest jedno jeszcze zdanie. Panie marszałku, dotrzymajmy dżentelmeńskiej umowy. Zgadzamy się co do upamiętnienia kwestii wołyńskiej. Zgadzamy się, że wystąpienie prezydenta elekta było znakomite i było twarde i było takie, jakiego oczekiwaliśmy.
W Sejmie od lutego leży ustawa, którą przedstawiałem razem z profesorem Czarnkiem. Wtedy zawarliśmy my dwaj dżentelmeńską umowę, że szybko ją przeprowadzimy, żeby również, tak jak nie powinno być kłamstwa tak jak nie powinno być kłamstwa oświęcimskiego, nie może być kłamstwa wołyńskiego i mamy ścigać banderyzm w Polsce, a to, co stało się na Wołyniu, nazwać ustawowo ludobójstwem.
Pani poseł. Kropka, panie pośle. Kropka.
Proszę o dotrzymanie słowa.
Tylu uchwały się pojawiało.
Pani poseł, pani poseł.
Ustawowo już jest nazwane.
Wszyscy się zgodziliśmy przed chwileczką, że kwestionowanie morderstw masowych Polaków na Wołyniu jest czymś oburzającym i wiele lat pracowaliśmy nad tym, żeby oddać sprawiedliwość i godność tym pomordowanym, żeby ich można było pochować z godnością.
Króciutko.
Więc ja się cieszę, że pan prezydent elekt Karol Nawrocki mówi o tym, bo to jest w interesie Polaków, pamięci, ale także naszych wspólnych relacji z Ukraińcami. Nie mogę zrozumieć, dlaczego pan elekt jeszcze się nie wypowiedział na temat tego i kiedy się umniejsza zbrodnie nazistowskie w Polsce przez takiego pana jak pan Braun.
I kropka. I 10 sekund dla pana marszałka.
Do antysemityzmu dołącza teraz antypolonizm, ponieważ Braun napluł na groby Polaków. Poprzez to sam jest nie wart nawet splunięcia.